Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. Zaczynamy z mojego kącika, takiego relaksacyjnego, jak to ja nazywam. Eee, jak zwykle stąd, powiem wam tak. Mieliśmy już podziałać w tym nowym roku już przy przyczepce, ponieważ jak widzieliście, do przyczepki kupiłem zestaw światełek, no, zestaw świateł obrysowych. Mieliśmy je montować. Niestety choroba mi pokrzyżowała plany, ponieważ <laughs> znowu mnie grypa dopadła, zresztą chyba słyszycie, jak mówię. Ale dajemy radę i dzisiaj e, idziemy sobie wreszcie e, zrobić porządki, a mianowicie wywalić polówkę z e, spod wiaty, a wstawić tam przyczepkę. Pokażę Wam przy okazji opryskiwacz, e, którego cenę również dzisiaj podam, oraz rozsiewacz nawozu, e, ten brzeg chyba to jest. Jakoś tak, z metalową, z metalowym tym lejkiem, nie? E, podam Wam ceny, kto będzie zainteresowany, niech daje znać. E, I nie będą to wygórowane ceny, patrząc na to, po ile są ogłoszone różne takie maszyny, to ceny nie będą wygórowane. No i chciałbym Wam pokazać już mój pokoik, można powiedzieć, tutaj skończony, bo zamontowałem ostatnią rzecz, która była do montażu. A mianowicie zamontowałem już T V. T V służy nie tylko jako monitor, oczywiście podczas gry wyłączam sobie ekran tutaj w laptopie, żeby mi się to nie mieszało po prostu. O, zobaczcie, zrobimy sobie tutaj myk i tylko tak, o, klikamy. Tutaj jest powiel ekrany, tylko ekran drugi, zachowaj zmiany i tyle. I już mamy wszystko na ekranie telewizora. W tej chwili mamy dwa ekrany działające. Muszę sobie poustawiać jeszcze T V, bo to dopiero wczoraj zamontowałem. Testowałem, trochę pograłem. Eee, I muszę, bo mój T V ma tutaj pasek L E D i ten pasek muszę przekleić na dół w tej chwili, bo u góry mam tutaj pas L E D. Jak widzicie, zmieniłem jego położenie. Tak wam mówiłem. T V jest zamontowane na uchwycie, jest przesuwane w zależności czy gram, czy, yy, czy sobie po prostu coś oglądam, to mogę po prostu o Łapę przesuwam, zamykam sobie i mogę sobie oglądać w spokoju. Jak gram, to go przesuwam do, do tej strony, bym miał tutaj na środku wszystko tak jak należy. Ciekawe, czy by się przyjęła taka seria z Farminga dwadzieścia dwa, bo w tej chwili gram sobie wieczorami w Farminga dwadzieścia dwa. Zaraz wam pokażę. O, mamy. I tu mamy, i tu mamy, ze względu na to, że po prostu chcę wam pokazać, bo jak gram, to po prostu włączam moni-, monitor i gram sobie na mapie, jak widzicie napis, ponieważ nie znalazłem mniejszych map polskich do Farminga dwadzieścia dwa. Same są duże, na takie większe maszyny. Ja nie gram multiplayerem, tylko sam, także mi było ciężko w takie duże mapy grać. Znalazłem może nie polską, nie polską mapę, ale mapę, która jest fajna, poprzerabiana już przeze mnie troszeczkę, pododawane trochę na gospodarstwie. Zobaczcie. Tak to. A może tutaj wam dam kamerę. Tutaj mam takiego Zetorka. Zetorek osiemdziesiąt jedenaście. Tutaj mam maszyny. Oczywiście te wiaty są dostawione. Jedyna oryginalna wiata, która została, to, to, to jest ta mała wiatka, której stoją przyczepy dwie. E, staram się grać, może nie tak realistycznie, ale bo sam widzicie, ile pieniędzy sobie tutaj sam dodałem. Ale gram, staram się grać na tak, żeby było, żeby było w miarę realistycznie. Mam oczywiście tutaj maszyny takie jak prasa, Sipma, e, przetrząsacz, zgrabiarka, opry-, e, rozsiewacz nawozu Janpol, e, kosiareczka zwykła, najzwyklejsza, opryskiwacz biarski. Idziemy sobie dalej. Tutaj mam silos taki mały postawiony. Tutaj stoi Zetorek trzydzieści jedenaście, którego bardzo lubię. Bardzo lubię nim pracować. Ostatnio nim wałowałem rzepak po siebie. Teraz czeka go koszenie. Tutaj mam trzydziestkę cztery na cztery. Bardzo fajna, którą sobie trochę Poorałem. Tutaj jest taki stary pług trzyskibowy. Tu z kolei mam większego byka do większych zadań, czyli Zetor dziesięć sto czterdzieści pięć. Eee, bardziej lubię, powiem Wam, te starsze Zetory niż właśnie dziesięć na przykład sto czterdzieści pięć czy, czy osiemdziesiąt jeden czterdzieści pięć czy osiemdziesiąt czterdzieści pięć. Wolę właśnie te starsze serie, co są na tym złotym spodzie i prosta maska. Tu oczywiście nie mogło zabraknąć C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Jeszcze muszę się nauczyć, powiem Wam szczerze, właśnie nagrywać, e, jakiś program ściągnąć do nagrywania ekranu, żeby móc bezpośrednio nagrywać, e, wiecie, ekran z komputera i potem Wam to wrzucać. Może by się przyjęła taka seria z farminga, zrobić taką serię, jak myślicie? Może nie live, ale chociaż serię jakąś taką filmów, tym bardziej, że teraz no powiem Wam szczerze, z tą ręką się trochę e, niepokoję, ponieważ ostatnio miałem leciutki wypadek i nie mogę sobie poradzić, coś mi się tutaj dziaduje. Nie wiem, czemu coś się takie coś dzieje, muszę to sobie ogarnąć, bo łapie mi kombajn zamiast otworzyć bramę. O, jest. A tutaj mam kombajn schowany. Jest to Case International Dania D trzy tysiące, czyli innymi słowy Dronimborg D trzy tysiące, tylko że w malowaniu case'a były takie. No i tak to się prezentuje. O, tutaj na większym ekranie. Tak to się prezentuje. Jak myślicie? Dajcie mi znać w komentarzach, czy robimy taką serię z Farminga dwadzieścia dwa, czy nie. Farminga dwadzieścia pięć na chwilę obecną nie chcę kupować, ponieważ jest mało modyfikacji Polski, ogólnie maszyn, traktorów. Komputer to to bez problemu by pociągnął, tylko że po prostu nie chcę, czekam na więcej modów, aż to powychodzi i wtedy no jakieś mapy fajne, nie? Nie lubię w oryginały grać, wolę z modyfikacjami. Także na razie musi być to, co jest. Gramy w dwudziestkę dwójkę i tyle. Dajcie znać, czy wam zrobić taką serię, to się Dave postara, żeby ściągnąć jakiś program do nagrywania ekranu, jakieś słuchawki może się kupi gamingowe, żeby tutaj z wami rozmawiać, żeby mówić, co robimy. Dajcie znać. A my się zbieramy, idziemy robić porządki. U nas troszkę śniegiem przypruszyło, ale napruszyło, napruszyło i zaraz będzie topnieć.
W Fordzie sobie stoi. Idziemy przyczepkę odśnieżyć, zobaczymy, czy polówka odpali. Eee, z polówką to jest taki temat, że eee, albo pójdzie na złom, albo będę sobie płacił tam, ja płacę za nią czterysta złotych rocznie i przerabiamy ją na jakiego budżi czy na co. Zobaczymy. Muszę. Szkoda mi tej przyczepki, że ona tak stoi. Dobrze, że dobrze, że dobrałem tą plandekę, to przynajmniej paka nie będzie. Przynajmniej paka nie będzie w lodzie, ani w śniegu, ani w deszczu. Ale powiedziałem dość i wolę przyczepkę wstawić niż ta polówka, żeby stała. O. Garniemy sobie śniegu. Ja się cieszę, bo jestem coraz bliżej moich upragnionych nabytków. O, zobaczcie, jak sobie stoi tutaj ten lejek. Powiem wam tak, nie wiem nawet jakiej to jest firmy. Nie wiem, czy jest jakaś tabliczka. Ale zgnity nie jest. Trzeba by też pargały, bo on jest dobrze pozostawiany. Zobaczcie. Prawo, prawo. O, zobaczcie. W środku. Tak mówiłem, to stukanie to była tu sprężyna, co tato zrobił. E, także teraz, e, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to najlepiej to będzie przyjechać, obejrzeć. Bo powiem wam, że tutaj jest za dużo tych rzeczy, żeby teraz inaczej widzimy, żeby wam to trochę pokazać. O co tu kaman? Ta deskę to w ogóle trzeba stąd wziąć, bo to jest deska do starej przyczepki tamtej, co stoi z plandeką. O, zobaczcie. Wszystko się kręci, wszystko jest na swoim miejscu. Eee, I on stoi jeszcze na kółkach, bo tata zrobił do niego kółka. I jego się normalnie przeciąga na kółka. Oczywiście do tego nowego też będzie chyba zrobione kółka, żeby to miało ręce i nogi. Bo łatwiej się po prostu to przeciąga. Zresztą tak samo kółka jest i ośka zrobione w tym opryskiwaczu, żeby go łatwo transportować.
Także e, ceny mogę wam już powiedzieć. Za ten rozsiewacz chcę pięćset złotych. Tak stoi. E, a za opryskiwacz tysiąc złotych. No tak powiem wam tak, brałem po cenach takich jednych z niższych na Elixie za to wszystko. E, jeżeli nie sprzedam opryskiwacza w takim, no tak jak stoi, tak wam mówiłem, tam są tylko do wymiany głowiczki, żeby to zaczęło prawidłowo działać, to ujednolicić po prostu wszystkie głowiczki, wymienić na jednakowe. Koszt to jest trzysta, tam około czterysta złotych, jak patrzyłem na te potrójne. I e, tak mówiłem, tamten rozdzielacz wymienić uszczelniacz. Jeżeli po prostu nie sprzedam go, to na wiosnę się za niego biorę, wymienię sam te głowiczki i wtedy się go ogłosi. No ale już nie za te pieniądze, nie za tysiąc złotych, tylko już będzie za większą cenę ogłoszony. Odpowiednio co do wkładu. Ja mówię, ja bym mógł nim pryskać bez żadnego ale, bo o niego się nie boję, tylko że jest po prostu za wąski. Muszę potem jechać drogą, wyłączyć środkową sekcję i jeszcze dopryskiwać boki. A, a tak to dwunastka będzie cało, całe to pole brała na jeden, na jeden raz. O, przyczepka stoi. Zaraz muszę ją wyprowadzić. I to wypadł. Ona wyjdzie jako? Wyjdzie. Jedną ręką się wypchnie. O. Zobaczycie na wiosnę, jak zacznę robić w krótkim podkoszulku, co się stało z lewą ręką, jak ona fajnie wygląda teraz. <laughs> Prawa ręka dopasiona, lewa ręka jakby ją jako suchota złapała. Niestety taki jest urok tego wszystkiego. Nic na to nie poradziłem. Dobra, ściągam karton, próbujemy ją odpalić i wyjechać. Dobra, akumulator włożony. Zobaczymy, czy zagada. Jeszcze zapłon, że mnie wyłączył nawet.
A. Rad... Co, za długo żeś stoła? Profesjonalnie sprawdzanie silnika metodą piłowania na zimny. Zapiekły się te z tyłu hamulce. Także właśnie czuł, że tak będzie. Musiało tak być, jak to Jarek Ogarek mówi. Oje. A idziesz ty, Franco. Wredna. Nie wiem, czy wyjedziemy na ten śnieg z takimi hamulcami. Musimy wyjść zobaczyć, które się zapiekło. Który trzyma hamulec. Tamten. Ten trzyma. O Jezus, Jezus. Dobra, idę po młotek. Trzeba będzie w bęben puknąć. No nie dziwię się, tyle czasu stoi. A tu stoi opryskiwacz, też ma, tak mówiłem, ośkę z kołami. Rozdzielacz, chyba trzy sekcje plus mieszalnik. Niepopękany, niepocudowany, firmy chyba Dziekan on jest. Tego co kojarzę, bo jeszcze naklejki są. Tak mówię, zrobić tylko te głowiczki i można pryskać. Za niego, tak mówię, tysiąc złotych tylko, za tamto pięćset złotych. A my wprowadzamy przyczepki. Co, nie wejdzie? Dawaj, dawaj.
Może później się trochę rozkręci. Uważaj.
Chyba wejdzie. Tam już doszło.
No, wejdzie, tato przecież wejdzie.
No pewnie, że wejdzie. Tyłem chyba ją, nie?
Tak, do, nie, dyszel, do, dyszel do przodu.
Dyszel do przodu, żeby był.
Na się ciężko zgina. Skręca jak. No to ona się ciężko skręca.
No jak dwie osie trzymają, a nie jedna.
O.
Jeszcze toczka fajnie.
Jeszcze luz będzie. A nie sobie stoją dwie przyczepy. A z tym to mówię, no nie wiem. Mówię, z jednej strony szkoda, bo dobrze chodzi. Z drugiej tak mówię, tylko to to popoprawiać, pomalować go całego. I by kurde był fajny. Może jeszcze do śmigania samochód, bo tu podłoga to jest, zobaczcie, zdrowizna zarówno od spodu, jak i... A akumulator nie łączy. O. Teraz powinien odpalić. Na tyk. A B S muszę tylko szczytać, co mu tu dolega. Poduszki powietrzne dwie są. Jeszcze mam kierkę w skórze, drugą. Jest tak to wszystko sprawne, tylko o. Tylko że szkoda mi go kurde złomować, powiem wam szczerze. To wszystko sprawne, nawet tylny tylny spryskiwacz do szyby, kierunkowskazy, kurde, światła. Wszystko tu działa, obrotomierz. Żadnych luzów w zawieszeniu, żadnego nic, kurde, tylko że hamulce by trzeba. Zobaczcie, jak tu silnik pracuje. Suchy jak pieprz. Zobaczcie, tu się wszystko zgrywa, tu zderzak, wszystko się zgrywa. Kurde, ten próg tylko wspawać tak naprawdę i to nad kole, tam to by się odratowało. Dałby radę. O, tu jest najgorsze to. I tutaj jest to, trzeba by tu wstawić kawałek i tu ten próg, ten próg i to nad kole mam. I tutaj trzeba by wstawić, o, standardowe miejsce w polówkach, a zresztą w większości samochodów, które nie mają tu nadkoli, no to tu o, leci. Na razie niech tu stoi, nic jej nie będzie. Także tyle. Zobaczymy, do wiosny mam czas na pomyślenie, co z nim zrobić. No i stoi przykryta, niech sobie stoi. Idę odnieść akumulator do Freelandera. I odpolimy Freelandera, trzeba go przepalić, bo on stoi, ho, ho, już znowu jakiś czas. Ostatni raz był jeżdżony jak te, ten, te dwa pługi, co przywoziliśmy z tatą. A tak to to stoi w garażu.
Bo wszędzie się jeździ Fordem. Nawet panda czyściutka stoi. Dobra. Mamy. Musimy teraz zakręcić. Piątka i trzynastka. A, masę to nie będę zakręcał, bo i tak trzeba ściągać, bo nie wiem dlaczego, ale już od kilku lat, jak się go postawi na dłużej niż trzy cztery dni, to mi akumulator rozładowuje. Muszę się za to kiedy zabrać. Nie mogę dojść, co tutaj jest. I standardowo po e, po a, chyba wiszą klucze. Czy nie wiszą? I standardowo się otwiera tylna szyba. Z tego co wiem, to w każdym Freelanderze po włączeniu akumulatora się tylna szyba otwiera. No, trzeba będzie go odpalić chyba. Zresztą zobaczymy, czy zapali. O, idzie szyba do góry. I musimy ją zawsze, o, zamknąć do samej góry, bo jeżeli nie zamkniemy do samej góry, to ona w pewnym momencie zacznie zjeżdżać w dół z powrotem. Także wszystko działa. Także jest git. Malina. Jeszcze trochę pochodzi.
Trochę się zagrzeje. A my będziemy się dzisiaj żegnać, tak. Taki szybki filmik. Mówię, miałem robić przyczepę, ale za zimno, jestem chory i nie, nic z tego nie będę, to jeszcze gorzej. Prowadziłem ją, polówka nie stoi. A wy dajcie znać, co byście zrobili. Czy sprzedać ją na złom za jakie pięćset złotych, czy ile? Czy remontować, czy robić z niej jakiegoś szalonowoza, budzi, czy coś w tym stylu. Po prostu powypierdzielać błotniki, drzwi, yy, szyby, wszystko i ce po polach to upalać. Także dajcie znać w komentarzach. A my widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już z nowych nabytków. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!